Żyć miłością to Ciebie w sobie strzec. Słowo niestworzone, słowo Boga mojego. Dobrze wiesz, boski Jezu, że Cię kocham. Duch miłości ogarnia mnie swym ogniem.
Dzisiaj piąta rozmowa z cyklu Teresa bez retuszu. Miesiąc temu rozmawialiśmy o tym okresie trudnym dla Teresy, którym takim punktem kulminacyjnym była Komunia Święta, ten jej taki dzień bardzo dla niej ważny. Dzisiaj przechodzimy do bardzo ważnego wydarzenia w jej życiu, które już troszeczkę zapowiadaliśmy miesiąc temu.
Tak, tak jak mówiłeś, ten um, ostatnia, ostatnia rozmowa dotyczyła tego okresu, który był jakby przygotowaniem do tego wielkiego wydarzenia, o którym dzisiaj będziemy mówić, a będziemy dzisiaj mówić o łasce Bożego Narodzenia, która wydarzyła się dwudziestego piątego grudnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku.
Czyli kilka dni przed czternastymi urodzinami Teresy, prawda?
Tak, Teresa będzie miała um, urodziny drugiego stycznia, czyli za parę dni będzie miała już czternaście lat, czyli jest już w zasadzie dużą dziewczynką, nastolatką, tak.
No nastolatką, tak, tak, tak. No i właściwie co się wtedy wydarzyło? Na czym polegała, na czym polega ta łaska? Co się wtedy stało po prostu?
Znaczy kontekst był taki, że po powrocie z pasterki, tak jak co roku, wszyscy mieli się zgromadzić wokół kominka i miało nastąpić uroczyste rozpakowywanie prezentów, to tak jak to w tradycji francuskiej ma miejsce. Teresa przed tym rozpakowywaniem wchodzi po schodach do góry, żeby się przebrać i w tym momencie słyszy swojego ojca, który już, mając czternastoletnią dziewczynkę, córkę, jest troszkę zmęczony podtrzymywaniem tego całego, tej, tej całej tradycji i mówi takie słowa: na szczęście to już ostatni raz. Niestety Teresa była na tyle blisko, bo Buissonnet to jest malutki domek i ona usłyszała te słowa ojca i w, w pewnym momencie Celina, która też była na schodach, już wyobraża sobie, że za chwilę nastąpi wybuch płaczu. I nagle ze zdumieniem stwierdza, że Teresa odwraca się, schodzi na dół i z uśmiechem na twarzy zaczyna rozpakowywać prezenty, zaczyna rozmawiać z tatą i następuje normalny bożonarodzeniowy wieczór.
Jest to dla wszystkich niezwykłe wydarzenie, szczególnie dla Celiny, która znając Teresę i wiedząc, jak ona łatwo płacze, jest zdumiona tą postawą Teresy.
Spodziewali się, że jak Teresa usłyszy, że w przyszłym roku już nie dostanie prezentów, będąc czternastolatką, że się po prostu e, rozpłacze.
Tak. Dokładnie. Rozpłacze. I to te słowa, te słowa ojca jakby no, uderzają bardzo mocno w serce Teresy, bo ona jakby wtedy dochodzi do, do, do jej świadomości taki, taki fakt, że ona już przez powinna być dorosłą osobą, a nie dzieckiem, które ciągle jeszcze oczekuje na prezent. Ona sama już powinna, że tak powiem, dawać z siebie, a nie ciągle oczekiwać, że ktoś jej coś da.
No i tak z, tylko właśnie to wydaje się, że sytuacja jest dosyć taka drobna. No Teresa schodzi, postanawia się tak jakby nie rozpłakuje się, schodzi, em, atmosfera jest dobra.
Samo w sobie jest to bardzo banalne wydarzenie.
No właśnie, no dokładnie. A mówisz, że to jest jedno z najważniejszych wydarzeń w jej życiu. To troszeczkę brzmi paradoksalnie, więc gdybyś wytłumaczył to.
Tak, bo to nie to, że Teresa się nie rozpłakała, jest łaską Bożego Narodzenia, tylko to, co w tym momencie Pan Bóg jej daje. Bo Pan Bóg, widząc prawie dziesięcioletnie wysiłki Teresy, bo Teresa do, do czwartego roku życia, czyli w zasadzie do dnia śmierci mamy, rozwija się tak jak każde normalne dziecko. Dopiero śmierć mamy, ta trauma, którą spowodowała śmierć mamy, powoduje, że Teresa jakby, no to co mówiliśmy w, w czasie ostatnich rozmów, że Teresa nie rozwija się tak samo jak jej rówieśniczki, prawda, że troszkę zostaje z tyłu. Rodzina nie pomaga, no bo tata wiadomo jak ją traktuje, jej siostry tak samo, ona jest najmłodsza, wszyscy starają się jakby no, obdarzyć ją wielką czułością i to nie, po, nie pozwala jej w dojrzewaniu. I teraz Teresa przez dziesięć lat próbuje przezwyciężyć te wszystkie, te, te wszystkie trudności, które na, napotykają. To, co żeśmy mówili w czasie ostatniej rozmowy, tą samotność, te trudności ze skrupułami, te trudności, które miała w szkole u benedyktynek. Ona cały czas próbuje z tym na sposób czasami dziecinny, ale walczyć. I w tę noc Bożego Narodzenia, i to też jest bardzo ciekawe, bo mamy małe dzieciątko Jezus, czyli jakby uosobienie słabości, i ten mały Jezus daje Teresie dar męstwa. Teresa na tych schodach trzyma się poręczy i ona w tym momencie yy, otrzymuje dar męstwa, który pozwala jej nie zapłakać, tylko zejść i porozmawiać normalnie z ojcem. Już jako dorosła, jako dorosła osoba, jako nastolatka.
No właśnie Teresa coś nazywa biegiem olbrzyma i tak, czy to nie jest pewna właśnie jakaś taka, e, przepraszam, że tak znów, ale czy to nie jest jakaś taka przesada, że to, że Teresa e, w końcu dorasta do swojego wieku, że to jest aż coś takiego, co staje się takim przełomowym momentem w jej życiu.
Tak, to jest przełomowy moment w jej życiu. Zresztą to też można zauważyć w rękopisach. W rękopisach opis łaski Bożego Narodzenia jest w samym centrum. Przed opisem łaski Bożego Narodzenia mamy czterdzieści zapisanych kartek i po opisie łaski Bożego Narodzenia mamy czterdzieści zapisanych kartek. Także już z samego faktu kompozycji rękopisów może wynikać to, że Teresa uznała łaskę Bożego Narodzenia za centralny punkt jej życia. Zresztą ona mówi, że to jest łaska nawrócenia. Ona się nawróciła, ona jakby odzyskała tą swoją osobowość, którą miała w wieku czterech lat, tak? W momencie, kiedy jeszcze żyła jej mama. Ona jakby odzyskuje, odzyskuje to, co, co wtedy straciła. I, I na tym polega łaska Bożego Narodzenia, że to, czego ona nie mogła dokonać przez dziesięć lat, Pan Bóg, małe dzieciątko Jezus, jednodniowy Chrystus narodzony w Betlejem, daje jej w jednym momencie.
Czyli troszeczkę
Teresa jest kompletnie zmieniona, ona sama siebie nie poznaje. Zresztą Celina, która stała na schodach, też jej nie poznaje, bo ona oczekiwała, że Teresa zejdzie i się rozpłacze po tym, co usłyszała od swojego ojca. A Teresa jest zmieniona i od tego momentu ona mu sama mówi, że rozpoczyna bieg olbrzyma. Ona teraz nagle zaczyna pokonywać kolejne etapy z szybkością długodystansowca.
tak jakby się całkowicie przesunęło, rozumiem, wahadło z tego zakręcenia na sobie całkowicie tak jakby, z,
Dokładnie, dokładnie. Teresa starała się jakby w tym jednym momencie, w tym momencie, kiedy zeszła ze schodów, z, z małego dziecka, które było skoncentrowane na sobie, egocentryczne, które y, szukało czułości y, u wszystkich, którzy ją otaczali, nagle stała się osobą, która y, była w stanie sama z siebie coś dać. Ona zeszła do ojca i zaczęła z nim rozmawiać już jak, jak dorosła.
czyli troszeczkę taką Teresę, jaką znamy, jaką ją cenimy i co w niej tak najbardziej no, podziwiamy.
Tak, dokładnie. W, w tym momencie Teresa, Teresa jakby była gotowa do podjęcia tego wszystkiego, co potem stanie się jej jakby tą duchową drogą, z którą my teraz, z której my teraz tak głęboko czerpiemy.
Często mamy taką opinię troszeczkę, że Teresa tak jakby dostała od Boga, no osiągnęła tą świętość, bo dostała od Boga takie szczególne łaski, że po prostu była jakoś przez Niego wyróżniona, że w takim młodym wieku doszła do takiej dojrzałości.
Ja, ja myślę, że to jest troszkę takie usprawiedliwienie z naszej strony, bo łatwo jest powiedzieć, że my takiej łaski nie dostaniemy, dlatego nigdy nie będziemy tak jak Teresa. Myślę, że Pan Bóg, i to jest chyba rzecz oczywista, wszystkich ludzi kocha taką samą nieskończoną miłością. Nie możemy powiedzieć, że Pan Bóg kogoś bardziej kocha, a, a kogoś kocha mniej. Czy jednego dnia kocha nas bardziej, a drugiego mniej. Nie, Pan Bóg cały czas nas kocha taką samą nieskończoną miłością. Problem jest tylko w tym, że my może nie do końca chcemy, czy możemy przyjąć to, co, to, czym Pan Bóg chce nas obdarować. I tu może być problem, że Teresa przez te lata, które się przygotowywała, to to żeśmy mówili o tym, że to był bardzo ważny okres, bo Teresa się przygotowywała. Ona może to robiła w sposób dziecinny, ale robiła to maksymalnie.
Cały czas próbowała tą wajchę przestawić.
Dokładnie, dokładnie. I, i, I to Pan Bóg docenił i to spowodowało, że w momencie tego dwudziestego piątego w nocy Teresa była w stanie w zasadzie całkowicie tą łaskę przyjąć. I to spowodowało właśnie, że zaczął się ten bieg olbrzyma, że Teresa nagle, tak jak sama mówi, zaczęła kroczyć od zwycięstwa do zwycięstwa. Dla niej już nie było sytuacji bez wyjścia. Ona oczywiście miała trudności, ale ona, zauważcie, że Z każdego, z każdej sytuacji znalazła sposób, żeby wyjść.
No właśnie, na czym w ogóle polegała ta zmiana Teresy? Jak Teresa się zmieniła w tym momencie, w tą jedną noc?
No Teresa, Teresa właśnie zmieniła się z takiego płaczliwego, skupionego na, na, na sobie dziecka, które jakby nie, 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 nie potrafiło ani o sobie zadecydować, tylko było skazane jakby na, na, na otoczenie, które nie potrafiło nawiązać kontaktu z rówieśnikami, stała się dojrzałą i, i, i dorosłą osobą. I, i te konsekwencje zobaczymy za chwilę, one są bardzo poważne. No to, to jakby w tym momencie zaczyna się prawdziwe, prawdziwe życie Teresy i tak jak ona sama mówi, najszczęśliwszy okres w jej życiu, prawda? Także to jest jakby początek tego wszystkiego, co doprowadzi ją na szczyt Góry Miłości.
No wiemy wcześniej, że Teresa była bardzo uczuciowa, a w tym momencie miłość przestaje być dla niej uczuciowa, prawda? Że to się bardziej zaczyna wszystko um, przejawiać w aktach.
Tak, ona, ona mówiła, że, że, że poczuła, że wypełnia ją miłość i ona tę miłość chciała jakby rozlewać na swoje otoczenie. I to nie było tak, jak mówisz, to nie było uczucie, które dzisiaj jest, a jutro go nie będzie, tylko to ona wprowadzała tę miłość w czyn. To były konkretne czyny, które ona podejmowała i które doprowadziły ją do, no, tak jak powiedziałem przed chwilą, na szczyt Góry Miłości. Bardzo daleko, bardzo wysoko.
To, um, co to były tak jakby, jakie były, czy może dać jakiś przykład takich czynów, które Teresa tak jakby no bezpośrednio po tym y, łasce Bożego Narodzenia podejmuje i które świadczą o tej jej zmianie całkowitej charakteru?
Znaczy tych wydarzeń było, było bardzo wiele. Jedne były bardziej duchowe, drugie były bardziej może takie po ludzku, ale co, co się dzieje od razu praktycznie? Teresa zaczyna odczuwać taki bardzo duży głód wiedzy. Ona zaczyna czytać książki i to może też było troszkę wynikiem tego, że ta jej edukacja u benedyktynek była taka no, nie, niedokończona, a potem to nauczanie indywidualne no, też miało swoje słabe punkty. Ona zaczyna czytać um, różne książki i jakby cierpi na taką, jak to się nazywa, nawet taką bulimię, tak? Że ona czyta, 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 aż, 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 aż do, do, do przesady. Ale to jest taka reakcja na to, co, tak jak powiedziałem, było wcześniej. Następnie Teresa mm, angażuje się bardzo mocno w sprawę Pranziniego. To była taka bardzo głośna afera kryminalna w, w tym czasie. O co chodzi? Chodzi o to, że młody kryminalista Pranzini w marcu w Paryżu zabił trzy kobiety. I Teresa poczuła, bo ona po kryjomu gdzieś tam w, przeczytała w czasopismach, które, które kupował jej ojciec, przeczytała właśnie o tej aferze i ona doszła do wniosku, że to jest jakby ten pierwszy grzesznik, który Pan Bóg jej daje, żeby ona się nim zajęła.
Bo to też była jakby konsekwencja tej łaski Bożego Narodzenia, że ona poczuła, że ona powinna pracować nad nawróceniem grzeszników. I te, tak, odpowiedzialna za tych grzeszników, że właśnie ta miłość od niej tego wymaga.
Tak, bo czuła się odpowiedzialna też za innych. Mhm.
No i Pranzini to była taka, taka pierwsza, że tak powiem, okazja, którą ona od razu złapała i postanowiła, że zrobi wszystko, żeby Pranzini się nawrócił, żeby w drodze na szafot, bo wiadomo o nim było od samego początku, że no nie przeżyje procesu, że będzie skazany na karę śmierci. I Teresa postanowiła, że ona go będzie ratować wszelkimi możliwymi sposobami. I rzeczywiście nie przed karą śmierci, ale przed tym, przed jakby nawróceniem, że ona, ona uwierzy, nawet jeżeli on nie, nie okaże jakiegoś widocznego, widocznej oznaki skruchy, ona wierzy w to, że on będzie zbawiony, że Pan Bóg go nie potępi, że on będzie, będzie zbawiony.
Znaczy nie przed karą śmierci, tylko... Tak, tak.
I rzeczywiście Teresa podejmuje takie no dość poważne jak na, na czternastoletnią dziewczynę kroki. Pokryjomu gdzieś zamawia mszę za Pranziniego, modli się za niego i tu Celina jakby też jest jej, jej w tym pomaga. I śledzi wszystko, co się dzieje w sprawie Pranziniego i rzeczywiście Pranzini w drodze na szafot w ostatnim momencie całuje trzy razy krzyż, co dla Teresy, i to jest opisane w, w, w La Croix, to jest opisane to wydarzenie, no i dla Teresy to jest taki znak, że jej modlitwy, jej działanie w stosunku do, do Pranziniego przyniosło ten skutek. To jest ona, i ona traktuje Pranziniego jako swoje pierwsze duchowe dziecko. To jest też bardzo ważne, że Teresa właśnie po tej łasce Bożego Narodzenia staje się matką duchową.
Także przestaje być dzieckiem i nagle staje się...
A Pranzini, dokładnie, staje się matką duchową, a Pranzini jest jej pierwszym duchowym dzieckiem.
No i też jeśli chodzi o jej duchowość, to Teresa zupełnie wychodzi z tego myślenia na temat zasługiwania i zaczyna zupełnie inaczej patrzeć, patrzeć na Chrystusa, na swoją tak jakby relację z nim. Jest tam taka sytuacja, jeśli chodzi o obraz, który zobaczyła, prawda? Który też...
Tak, ona pewnej niedzieli y, przypadkowo gdzieś tam wypadł z, z książeczki czy z brewiarza, wypadł taki obrazek Pana Jezusa ukrzyżowanego i Teresa ze zdumieniem zauważa, że z ran na, na dłoniach kapie krew, która wsiąka w ziemię, że nikt tej krwi nie zbiera i ona jest przerażona tym, że taka drogocenna krew Zbawiciela gdzieś tam jest wchłonięta przez, przez ziemię. Ona w tym momencie postanawia, że będzie trwała przy krzyżu i będzie ten, tę krew Chrystusa zbierała do naczynia, żeby ją potem rozlewać na, na grzeszników. I to jest, to jest jedna rzecz. I ona cały czas jakby gdzieś tam w wyobraźni słyszy Chrystusa, który mówi: daj mi pić.
Czyli nie chce już zasługiwać, nie chce już zbierać dobroczynu, tylko chce po prostu teraz tak jakby nakarmić Chrystusa, znaczy dać mu, napoić go.
Tak, tak. Ona, ona postanawia dwie rzeczy. Trwać przy krzyżu, żeby zbierać krew i druga, żeby dać Chrystusowi pić właśnie.
Czyli tak jakby staje się bardziej bezinteresowna ta jej.
Tak, i to, to, tu żeśmy powiedzieli, że ona staje się matką duchową Pranziniego, tak ona staje się oblubienicą Chrystusa. Czyli z tej małej dziewczynki Po łasce Bożego Narodzenia, czyli po tej nocy dwudziestego piątego grudnia, Teresa staje się matką duchową Pranziniego i oblubienicą Chrystusa. Czyli jakby wchodzi na wyższy poziom już dorosłej, dorosłej kobiety, która może pełnić te dwie funkcje.
Jest to zmiana, która jest właściwie całkowicie radykalna, prawda? Bo tam te wcześniejsze łaski to wyglądało tak, że to jej pomagało przejść przez pewien etap, ale tak te okowy dzieciństwa, jak ona tak nazywała, nie były, nie były zrywane. A teraz to rozumiem, że to się tak staje, tak by ta waga tej łaski polega na tym, że to się staje całkowicie definitywne.
Tak, to, to ona definitywnie, to tak zresztą sama mówisz, że, że została uzdrowiona. I oczywiście to nie znaczy, że ona była już świętą w tym momencie, tylko że jakby odzyskała te siły, które miała kiedyś i, i nie było już dla niej sytuacji bez wyjścia. Ona, tak jak mówi, kroczyła od zwycięstwa do zwycięstwa. Oczywiście te zwycięstwa były okupione y, czasami bardzo dużym wysiłkiem Teresy, ale jakby y, kroczyła do przodu, to był bieg olbrzymi, jak sama o tym napisała.
No i to jest też czas bardzo krótki po tej łasce Bożego Narodzenia, że ona podejmuje taką świadomą i wolną decyzję o wstąpieniu do Karmelu, prawda?
Tak, no to była, to była jakby konsekwencja bezpośrednia łaski Bożego Narodzenia.
Że to się wtedy
Świadczy, świadczyć może również o tym fakt, że ona chciała wstąpić do Karmelu w rocznicę tej...
pokazuje, jakie to było dla niej ważne i że ona była...
Tak, to Teresa lubiła, lubiła daty, lubiła rocznice, zresztą to potem jeszcze jak już będzie w Karmelu, to też miało dla niej bardzo duże znaczenie te daty, to zobaczymy w kontekście jej braci misjonarzy, to te daty były dla niej bardzo ważne. Zresztą na koniec rękopisu A ona namalowała herb i tam pod tym herbem były te najważniejsze daty wypisane. Także daty były dla niej bardzo ważne. I my tak się zastanawiamy, zastanawiamy często, dlaczego ona akurat w wieku piętnastu lat chciała wstąpić do Karmelu. To nie chodzi o to, że w wieku piętnastu lat. Ona chciała wstąpić rok po tej wielcej, wielkiej łasce, którą uważała za najważniejszą łaskę w swoim życiu. I będzie robić wszystko, żeby na tego dwudziestego piątego grudnia być już w Karmelu. I podejmuje, i to też jest jakby konsekwencja tej łaski, no bo to są rzeczy, które są no mimo wszystko niebanalne. To, to, to nie są kroki, które normalna czternasto- czy piętnastoletnia dziewczynka podejmuje, nawet w dzisiejszych czasach. Podróż do papieża, spotkanie z papieżem po to, żeby go poprosić, żeby mogła wstąpić do Karmelu w wieku piętnastu lat, to nie jest coś, co się robi na co dzień. Prawda? A Teresa takie kroki podejmowała, bo chciała za wszelką cenę tego dwudziestego piątego grudnia osiemdziesiątego siódmego roku, czyli rok po łasce Bożego Narodzenia, już być w Karmelu.
To jest pewna skrajność, która chyba pokazuje, jak ta e, e, łaska była mocna, że przed tą łaską widzimy Teresę, która jest czternastoletnią praktycznie dziewczyną i zachowuje się w ogóle tak jakby niedojrzale jak na swój wiek, a nagle po tym wydarzeniu tak jakby o wiele bardziej dojrzale niż można by się po niej spodziewać jako od czternastoletniej, że to jest taka, tak jakby przeskoczyła kilka lat, rozumiem, tak?
I to, i, i to jest właśnie efekt łaski Bożego Narodzenia. To nie jest to, że ona nie zapłakała na schodach, bo to jest jakiś epizod to jest taki wyzwalacz, który ja to tak może troszkę po, po ludzku tłumaczę, że to dla Pana Boga był znak, że to jest ten moment, w którym On tą łaskę może zesłać na Teresę, że Teresa jest gotowa. Teresa dokonała tego aktu, że nie zapłakała i to wyzwoliło łaskę Bożego Narodzenia, która powoduje kompletną zmianę w Teresie. Tak jak mówisz, z dziecka, które no nie potrafiło samo zostać w szkole u benedyktynek, no to nam się wydaje no, paradoksalne, prawda, że, że, że dziewczynka, która dokładnie, że dziewczynka, która ma dziesięć, jedenaście, dwanaście lat, ona nie jest w stanie iść do szkoły z rówieśnikami, tak?
Więc to pokazuje, jak bardzo była niedojrzała, skoro...
A teraz po łasce Bożego Narodzenia ona nagle podejmuje takie działania, że spotyka się z biskupem, jedzie do Rzymu, rozmawia z papieżem, pisze listy i, i robi tysiące różnych rzeczy tylko po to, żeby osiągnąć ten cel, który sobie założyła, czyli wstąpić do Karmelu w pierwszą rocznicę łaski Bożego Narodzenia.
Tak, i tego już nie można nazwać kaprysem, tylko jest bardzo dojrzała, przemyślana decyzja. Jeśli się...
Dokładnie, to jest bardzo przemyślana, dojrzała decyzja. Zresztą yy, rozmawia ze swoim ojcem, w, w, też w święto Zesłania Ducha Świętego, też symboliczne, symboliczna data. Prosi ojca o zgodę, ojciec oczywiście się zgadza. Potem jeszcze rozmawia z swoim wujkiem, no, który jest troszkę bardziej oporny, ale w końcu po kilkunastu dniach bodajże też wyraża zgodę. No to są jakby pierwsze kroki, które uczyniła i wtedy może jakby oficjalnie już zacząć się starać o to, żeby mogła wstąpić do Karmelu i napotyka na tej drodze no, no, same trudności.
No, ale tak, tak może wracając do tych zgód ojca i wujka, oni znając ją wcześniej tak bardzo niedojrzałą i wyrażając później zgodę, chyba poka- pokazują tym, że widzą, jak bardzo ona się zmieniła i jak bardzo można tak jakby zaufać tej jej decyzji, bo gdyby nie ta zmiana, to na pewno nie potraktowaliby jej poważnie, znając ją.
Znaczy z ojcem myślę, że to nie, może nie jest tak, jak mówisz, bo tu ojciec myślę, że zgodziłby się niezależnie od tego, co, co, co by się wydarzyło, czy ta łaska by się wydarzyła, czy nie. Ojciec był, no tak ją kochał i tak chciał wszystko dla niej zrobić, żeby byłby się prawdopodobnie zgodził. Ale właśnie ten początkowy opór wujka no, może świadczyć o tym, że on jeszcze ciągle traktował tą Teresę, widział ją, jaką ona była wcześniej, ale po pewnym czasie, niedługim czasie, Teresa właśnie swoją już dojrzałością potrafiła go przekonać, a nie był takim łatwowiernym i, i człowiekiem, także musiało rzeczywiście wydarzyć się coś, co spowodowało, że on zmienił swoje zdanie i wyraził swoją zgodę.
Dobrze, bo to już zacząłeś opowiadać też o tych wszystkich mm, zabiegach, y, bardzo też ważnych, tych wszystkich trudnościach, które Teresa zaczęła podejmować, żeby móc wstąpić do klasztoru. Ale może zostawmy to, bo to są bardzo ciekawe rzeczy, bardzo ciekawe fakty. Może zostawmy to już na następny odcinek, żeby troszeczkę nie ubiegać faktów, bo y, i powiedzmy o tym przy następnej y, okazji. A czy chciałbyś jeszcze jakoś podsumować sam ten, y, samo to wydarzenie i ten okres okalający właśnie tą łaskę Bożego Narodzenia?
Że wydaje mi się, że tu W przypadku tej łaski, tego o czym dzisiaj mówimy, czyli te, tej nocy dwudziestego piątego grudnia, ważne jest, żeby podkreślić dwie rzeczy. Pierwsze to jest rzeczywiście, że była bardzo wyraźna interwencja Pana Boga, tak, że to jest łaska Bożego Narodzenia. To coś, co spadło na Teresę z góry, coś, co się wydarzyło bez jej, że tak powiem, udziału, ale oprócz tego było coś, co jakby pozwoliło, żeby ta łaska mogła, mogła zadziałać. To był te, cały ten okres przygotowań Teresy. Czyli tu jakby mamy początek takiego współdziałania już bardzo, bardzo ścisłego współdziałania łaski z Teresą. Teresa zaczyna z łaską współpracować i to doprowadzi ją do, tak jak mówiłem już kilka razy, na szczyt Góry Miłości, prawda? To dzięki tej współpracy Teresa mogła znaleźć się na koniec życia w tym miejscu, w którym się znalazła. I to warto podkreślić. Wysiłek Teresy i interwencja boska. I to doprowadziło do takiego, do takich pięknych rzeczy.
To połączenie, że ona zrobiła ten taki bardzo żyzny grunt.
Do, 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 tak, tak, że uważam, że bez tego wysiłku Teresy, bez tego okresu przygotowania, o którym żeśmy mówili wielokrotnie, bez tych cierpień, które Teresa przeżywała, ta łaska...
Może nie samych cierpień, tylko tak jakby wytrwałości Teresy pomimo tych cierpień. Rozumiem, że tak chcesz to.
Tak, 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 tak. Te, tej samotności, o której żeśmy mówili, no do tego wszystkiego, tej, tej traumy związanej ze śmiercią, z odejściem pierwszej matki, drugiej matki, to wszystko, co Teresa przeżyła jako małe dziecko, dokładnie.
I się nie poddała, bo rozumiem, że o to chodzi, że to...
To było takie przygotowanie, yy, gdzie Teresa na swój sposób, no bo to, to może nam się wydawać dziecinne te, te wysiłki, które ona podejmowała, ale ona nie była wobec nich obojętna. Ona próbowała coś zrobić. Próbowała tą małą, jak później to opowie, próbowała tą swoją małą stopę podnieść, a to, że nie dawała rady, no to jakby dla Pana Boga było ważne właśnie ta jej dobra chęć, ta dobra wola, to zaufanie, które miała i w końcu doprowadziło do tego, że łaska na nią zeszła i postawiła ją kompletnie w innym miejscu,
Że i do czego właściwie doprowadziła ta, ta łaska, do czego doprowadziła ta, ta przemiana, do jakich wydarzeń w życiu Teresy, jeszcze zanim wstąpiła do, do Karmelu. To żeby o tym posłuchać, to zapraszamy na następny odcinek.
który będzie miał miejsce ostatniego, w ostatni piątek miesiąca
Października. Tak, października. Zapraszamy serdecznie.